Iwona, próbujesz?
Nie, ja nie próbuję, to jest w ogóle jakiś idiotyczny pomysł.
Bo... Spróbuj.
Nie.
Spróbuj.
Nie.
Tlahuizcalpantecutli.
Pięknie to wymówiłeś i zupełnie nie tak.
I Tlahuizcalpantecutli.
Pięknie.
Tezcatlipoca.
Dobrze. Ja w ogóle w te języki się nie bawię.
Quetzalcoatl. Quetzalcoatl, czy jak to się wymawia. Tak, Teotihuacan to gra, która potrafi złamać język, ale również złamać <laughs> mózg i zwichnąć, ponieważ jest to gra dość ciężka, można powiedzieć euro, jeśli chodzi o kwestię wymyślania kolejnych strategii, tak?
Mhm. Mhm.
Nie jest to może gra bardzo trudna, jeśli chodzi o podstawowe zasady, tak jak i zapisanie tego słowa nie jest jakoś bardzo trudne literami, natomiast wymówienie go jest już dość <laughs> problematyczne. A to, czym się bawiłem na samym początku, to są nazwy, imiona bogów azteckich z azteckiego panteonu, którzy to doczekali się tu w dodatkach do Teotihuacanu kapłanów, swoich kapłanów.
Mhm. Tak, doczekali się kapłanów. Ja nie będę się porywać na wymawianie tych...
Tlahuizcalpantecutli.
Nie. Możecie sobie posłuchać w internecie, wymawiają to.
<laughs> Jak się to wymawia?
<laughs>
Wymawia się to dość ciężko, tak. Próbowałem odczytać, próbowałem odsłuchać, ale jest hardcore.
Mhm.
No, więc zdecydowanie zasady dodatków do Teotihuacanu, dodatków dwóch, są znacznie prostsze w pojęciu. Można powiedzieć, że całkiem naturalnie się komponują z podstawką.
Mhm. Łatwiej zrozumieć Teotihuacan niż wymówić.
<laughs> Niż mówić jego nazwę, <laughs> bądź nazwy kapłanów, którzy pojawiają się w tym dodatku.
Tak.
No, a tą recenzję będą dla Was przygotowywać Adam, czyli zgadza się.
I Iwona. Pełna para.
Tak, recenzja z dedykacją dla Pawła <laughs> z Facebooka, który czeka na nią już od bardzo, bardzo długiego czasu, więc zebraliśmy się w sobie, żeby ją w końcu nagrać.
Mhm.
No i może nim zaczniemy opowiadać Wam o dodatkach do Teotihuacanu, to wyjaśnimy sobie dwie kwestie. Pierwsza, nie będziemy tu mówić o zasadach Teotihuacanu, bo to nie ma sensu.
Mhm.
O Teotihuacanie mówiliśmy rok temu troszeczkę, o naszych wrażeniach, jak się nam podoba.
Tak.
I zachęcamy, żeby po prostu posłuchać tam albo obejrzeć sobie jakąkolwiek inną wideo recenzję Teotihuacanu, jakąkolwiek recenzję samej podstawki, poczytać dokładnie.
Mhm. Albo poczytać.
Poza tym wydaje nam się, oczywiście możemy być w błędzie, że jeżeli słuchacie tej recenzji dodatku, to prawdopodobnie macie już podstawkę i po prostu chcecie się dowiedzieć, czy warto ją rozszerzyć, tak? No bo raczej po to się kupuje dodatki.
Mhm.
Chyba że kupuje się na Kickstarterze, wtedy kupuje się wszystko szuflą, no bo tak jest stworzony marketing kickstarterowy.
Chyba że jest się zupełnie świeżym w planszówkach i nie wie się, czym jest podstawka, a czym jest dodatek.
Się o dodatkach. A czy jest dodatek? Tak, pamiętam, jakby to było dzisiaj. Było to lat temu z 9 chyba, albo i 10.
Kiedy szliśmy sobie z Iwoną po zamówienie do sklepiku takiego, do takiego gościa, tak, w Rudzie Śląskiej gościu sprzedawał planszówki w formie takiej hurtowni domowej, tak, miał tam w domu magazynek i sprzedawał po prostu od drzwi do drzwi.
W Rudzie Śląskiej.
No i my tam wtedy kupowaliśmy sobie planszówki, no i mówię Iwonie, wiesz Iwona, bo ja oprócz, ja kupiłem i podstawkę i dodatek. <laughs> Na co Iwona się pyta, a to ta podstawka na ten dodatek? <laughs>
Nie wiem, ja nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale myślałam, że to jest podstawka, na której się kładzie tą grę.
Ten dodatek. No więc trzeba przyznać, że Nemesis stworzył w końcu coś takiego, o czym ty pomyślałaś, bo faktycznie w Nemesisie, w Kickstarterze dostawało się podstawkę, żeby na niej móc wyeksponować pudełko z gry. Więc tam faktycznie masz podstawkę do <laughs> gry.
Mhm.
Natomiast to taka...
Właśnie o takie coś mi chodziło i szkoda, że nie opatentowałam tego pomysłu.
Tak, ale to taka... Wtedy, dokładnie. No. To taka dygresja a propos podstawek i dodatków, żeby móc naturalnie, oczywiście, całkiem w naszym stylu, przejść do tego, co się nam podobało w podstawce Teotihuacanu, że chcieliśmy sięgnąć po dodatki.
Mhm.
Albo co się nam nie podobało w podstawce Teotihuacanu, że chcieliśmy sprawdzić dodatki. No to co?
No to budowanie tej piramidki mi się podobało bardzo.
Tak, tak.
Mhm.
To, że nie dość, że...
Wykorzystanie tych kafelków i sobie to ładnie idzie do góry.
Mhm. Że to ładnie przestrzennie wygląda, że to się komponuje z tematem, mimo że jest to eurogra, a przy okazji jest też bardzo fajną łamigłówką, jak to wszystko układać i jak ją potem dekorować, żeby jak najwięcej punktów za to zdobyć, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to było naprawdę świetne. To było świetne, tak, to był ten taki feature fajny, wizualny, może troszeczkę nie aż tak zachwycający jak te koła w Tzolkinie, tego samego autora, ale również bardzo mocno wpisany w temat.
Mhm. Tak.
Bo koła w Tzolkinie były formą przedstawienia kalendarza Majów, co się zgadza, on też jest kolisty, a tutaj mamy piramidę, tak?
Mhm.
I to się też zgadza z tym miastem, które budujemy, tak?
Mhm.
Gdzie tam w czasie rozgrywki sobie rozbudowujemy. Więc bardzo fajne to było wizualnie i fajnie się też łączyło z mechaniką. To raz, na pewno. Myślę, że kostki, tak? Kostki wykorzystane podobnie jak w jednej z twoich ulubionych gier Ludziki w pokoleniach z numerkami.
Mhm. Tak.
No to tutaj również, tak? Starzenie się kostek i kwestia tego, że nabywają doświadczenia, są coraz silniejsze, tak?
Mhm.
I potem znikają z planszy. To było coś, co było bardzo fajne i...
Pokolenia gra idealna.
Och, tak, wiem, Iwona, uwielbiasz. I to bardzo fajnie wpływało również na decyzyjność w tej grze, tak?
Mhm. Tak.
Że trzeba było sporo sobie pokombinować, jak z tymi kostkami poprzestawiać, żeby jak najwięcej wycisnąć z rozgrywki. Mi się podobało to, że losowo były rozkładane pola akcji na planszy, więc zawsze ten układ, ten tor akcji jest inny troszeczkę i to też wymusza troszeczkę inne strategie i taktyki.
Mhm. Jest inne. Mhm. Nie ma powtarzalności takiej dużej.
Tak, zdecydowanie. No i to chyba mniej więcej tyle, tak?
To chyba tyle, tak?
Mhm.
Że to były te rzeczy, które się nam faktycznie podobały. Ten ruch wokół planszy o 1 do 3 pól też był bardzo fajnym pomysłem, że nie mankala, ale jednak też niedowolność wykonywania akcji, więc coś fajnego w tym było. W Teotihuacanie zdecydowanie było wiele cech, które nam się podobały. Natomiast była taka jedna, która akurat nam może nie do końca przypasowała, czyli sposób, w jaki Teotihuacan budował regrywalność.
Mhm.
My lubimy gry, w których nie tylko jakby kolejność tego, co robimy, jest inna, ale też całkowicie inne rzeczy można robić w różnych partiach.
Mhm.
Teotihuacan to jest taka rzecz, że możemy sobie tą grę rozegrać jeden, drugi, trzeci, czwarty, 15. raz. Będą te rozgrywki inne, bo oczywiście będziemy szli w jakieś inne strategie, natomiast system jest dość zamknięty i zwarty, tak? No raz będziemy brali więcej kakao, raz będziemy więcej szli w maski, raz coś tam, ale ogólnie rzecz biorąc brakowało nam jakiegoś takiego wyjścia poza to pudełko, tak?
Mhm.
Żeby ta regrywalność troszeczkę inaczej się tu budowała, żeby był jakiś wariant tam wrzucony, żeby było coś jeszcze więcej, co by trochę rozbijało tą strukturę rozgrywki, która nam się po prostu troszeczkę szybciej niż fanom takich typowych eurosów kalkulatorowych znudziła, tak? My nie jesteśmy może aż takim targetem do końca, tak? Dlatego na przykład nie wszystkie gry pana Lacerdy nam się podobają, a On Mars się nam na przykład bardzo podobał, tak?
Mhm. Tak.
Więc dzięki potencjalnie fajnym dodatkom Teotihuacan został na naszej półce, tak? Mimo że graliśmy w niego potem już dość rzadko, ale kilka razy zagraliśmy, to jednak stwierdziliśmy, że oho, dodatki mają wprowadzać rzeczy, które my potencjalnie lubimy.
Mhm.
Jak pamiętacie lub nie naszą recenzję, mówiliśmy, że czekamy bardzo na właśnie specjalne zdolności dla każdej z postaci, czy dla każdego z graczy, żeby mógł mieć jakąś rzecz, którą tylko on może robić, bądź tylko on może robić to na przykład taniej, inaczej, lepiej.
Mhm.
Na to czekaliśmy i czekaliśmy na specjalne wydarzenia, które będą co rundę troszeczkę zmieniały nam zasady gry. Bo my takie rzeczy lubimy. Nam nie przeszkadza to, że to troszkę bardziej losowość wzbudzi na przykład te wydarzenia, ale wystarczy nam to, by się troszkę bardziej w tą grę zaangażować, tak? Żeby to nie było cały czas to samo. I właśnie to nam obiecywały dodatki. I dzisiaj sobie sprawdzimy, czy te obietnice zostały spełnione, czy to faktycznie nam się ta gra dzięki temu troszeczkę bardziej podoba i czy zostanie na półce Teotihuacan z tymi dwoma dodatkami, które dzisiaj sprawdzimy.
Mhm.
A dodatki będą...
To może zaczniemy sobie od tego większego, tak?
Tak, czyli od pierwszego dodatku.
Dodatku. Mhm.
Chciałem właśnie powiedzieć, dodatki będą się nazywać, <laughs> więc pierwszy dodatek to jest późny okres preklasyczny, a drugi dodatek to jest w cieniu Xitle, czy Xilte, czy jakoś tak.
Okej. Mhm.
No. I to są te dwa dodateczki. Pierwszy jest no zdecydowanie większy i ten pierwszy dodatek składa się z pięciu modułów.
Jakby modułów, tak? Mhm.
Tak, pięciu modułów i my sobie te moduły omówimy w kolejności, tak, na które najbardziej czekaliśmy, które były dla nas najbardziej istotne, gdy sięgaliśmy po ten dodatek.
Które nam się najbardziej podobały. Mhm.
No i pierwszy z tych modułów to moduł kapłani i kapłanki.
Tak.
Tak? I ten moduł wprowadza 16 płytek kapłanów i kapłanek różnych bóstw
Mhm.
azteckich. Między innymi tego, o którym mówiłem, a którego już nie ma zamiaru wymawiać, bo już nie pamiętam, jak to szło.
No lepiej nie.
Oraz 10 płytek jest dla graczy, czyli do normalnego wariantu, a 6 dla Teotiobota, czyli dla wariantu jednoosobowego, który jednak nie jest naszym targetem, więc no, nie będziemy specjalnie sobie o tym rozmawiać, bo to jakoś gry jednoosobowe dla nas były kiedyś ciekawe, natomiast dzisiaj już raczej solo aż tak nie gramy.
Mhm. Teotihuacan. Mhm.
Czasami sprawdzamy te warianty, ale akurat w euro nie jest to nasz priorytet. No więc przejdziemy sobie do tego, co jest ciekawe, czyli do tego, jak ten wariant się sprawdza w rozgrywkach i na czym on polega.
Mhm.
No przede wszystkim mamy te właśnie 10 płytek kapłanów i kapłanek różnych bóstw i każda z takich płytek to jest tak naprawdę specjalna zdolność, zazwyczaj materializująca się w formie jakiegoś bonusu i kary.
Tak. Mhm.
Czyli z jednej strony robimy coś łatwiej, lepiej, więcej, mocniej, ciekawiej, a z drugiej strony czegoś tak, nie możemy zrobić, tak, nie możemy czegoś zrobić wcale na przykład, albo robimy coś innego z jakimś minusem, więc jest to coś, co w pewnym sensie nakierowuje nas na jakąś strategię, tak?
A z drugiej strony jest... Tak, musimy czemuś sprostać więcej. Mhm.
No bo jeżeli możemy robić coś łatwiej, no to bylibyśmy dość nieodpowiedzialni, jeżeli byśmy tego nie korzystali, tak?
Mhm.
Bo po co nam wtedy ta płytka, tak?
Tak.
Po co nam to? Dlatego jest to, co jest ciekawe, fajne wprowadzenie do Teotihuacanu. Rozdajemy każdemu z graczy taką płytkę i dzięki temu on wie, w którym kierunku iść. Może łatwiej się odnaleźć w tej rozgrywce jako gracz świeży, zamiast musieć jakby odkrywać te wszystkie warstwy połączeń między różnymi mechanizmami.
Mhm. Czyli lepiej dla świeżaka, jak jest dodatek.
Tak, to jest zaskakujące troszeczkę dla nas, ale tak jest, że ten dodatek bardzo dobrze się sprawdza jako wprowadzenie do Teotihuacanu, bo oprócz tych zasad podstawowych wyjaśniamy tylko jedną dodatkową zasadę i ta osoba już wie, że mniej więcej na tym się skupi i zobaczymy, jak to pójdzie, tak?
Pójdzie.
Jak będzie mi szło.
Mhm.
Więc to jest naprawdę fajne. A znowu dla graczy ogranych to jest też bardzo przyjemna rozgrywka, tak jak dla nas, ponieważ możemy przetestować strategie, które bez tych bonusów były nieopłacalne na przykład, albo bez tych bonusów były mniej ciekawe.
Mhm.
Dzięki temu możemy po prostu odkrywać te same nasze zagrania, ale na nowo.
Mhm.
Prawda?
To jest duży plus.
No, więc myślę, że to tyle, jeśli chodzi o taki rys tego, co ten dodatek wprowadza do gry, tak?
Mhm.
W jaki sposób on tą grę zmienia. I z perspektywy naszych rozgrywek faktycznie gra się inaczej, tak? Faktycznie pewne działania wykonuje się na przykład szybciej, tak?
Mhm. Jesteśmy już na coś po prostu ukierunkowani, tak?
Albo skupiamy się na czymś bardzo mocno wyjątkowo, co wcześniej było zupełnie nieistotne dla nas.
Mhm.
Na przykład taktyka na maski. Idziemy tylko i wyłącznie w maski, ponieważ nasz kapłan nam daje bonusy do tego, tak?
Mhm. Mhm.
Albo możemy płacić za coś taniej, tak? Wszystkie ceny są dla nas zrównane na przykład, tak? Za wszystko płacimy jedno kakao. Bez względu na jaką akcję chcemy podjąć, to jej koszt zawsze będzie dla nas jednym kakao, tak?
Mhm.
Więc to jest zupełnie jakby obrócenie tutaj troszeczkę tych mechanizmów gry podstawowej i to jest fajne, to jest ciekawe, bo musimy się na nowo dostosowywać, a my zasadniczo nie jesteśmy aż takimi fanami gier piaskownic, tak?
Mhm.
Zawsze lubimy, kiedy są jakieś rysy, których można się złapać i sobie w tym kierunku iść, tak?
Mhm.
Dlatego takie gry jak Uczta dla Odyna to nie jest jakby nasz ulubiony tytuł, tak? Gdzie jest 1000 możliwości, ale żadnego drogowskazu. My lubimy raczej w grach euro, kiedy można obrać jakąś taką bardziej, no powiedzmy, klarowną strategię, niż dziubać we wszystkim i poprzez 10 rozgrywek dochodzić do tego, co najlepiej inwestować, tak?
Mhm.
Co nam najlepiej pasuje. To nie jest po prostu nasz typ podejścia do gier euro, ale to tak na boku, żebyście wiedzieli, dlaczego nam się akurat ten wariant bardzo podoba. Ok, drugi wariant, który nam bardzo wydawał się ciekawy i na który bardzo czekaliśmy, to jest potęga rozwoju, tak?
Mhm.
O, przepraszam, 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 czas postępu, te nazwy. Czas postępu, czyli losowe co rundę, czy tam co zaćmienie, specjalne zasady, które modyfikują zasady ogólne.
A, widzisz. Mhm. Mhm.
Czyli takie jakby wydarzenia, czyli coś takiego jak w Orlean było, na przykład, że co rundę były jakieś rzeczy, które wpływały na wszystkich graczy i trzeba było się do nich dostosować.
Na przykład ruch też, tak?
Na przykład ruch, tak, normalnie ruszamy się o 1 do 3 pól, a tutaj w tej rundzie 2 do 4.
Mhm. Mhm. 2, 4.
I to już zmienia podejście, tak?
Mhm.
Już trzeba myśleć inaczej, już daje nam to większe możliwości i to jest bardzo fajne. Oczywiście niektórzy powiedzą, że może to potęgować losowość, jeśli nie wiemy, co w następnej turze będzie. No to wtedy można grać w otwarte karty ewentualnie, czyli sobie odsłaniać te i wiedzieć wszystko, ale wtedy to bardzo mocno obciąża, bo trzeba zaplanować wszystko do przodu.
Mhm.
Czyli w tej rundzie będzie to, w tej wejdzie taka zasada, w tej tamta. No, dla optymalizatorów i takich lubiących, że tak powiem, intelektualny crossfit, no to jasne, okej, to będzie fajne.
Spoko. Mhm.
Natomiast nam się podoba ta niespodziewaność. Nawet jeśli to wpłynie w jakiś sposób na wynik i jednego gracza w jednej rundzie troszeczkę będzie faworyzowało, bo nieświadomie na przykład szedł w tym kierunku, co właśnie jest łatwiejsze, a innego będzie troszeczkę ganiło, ale nam to nie przeszkadza, bo się po prostu bawimy zasadami.
Mhm.
Nam się w to gra wtedy dobrze, ale można to też rozgrywać w pełni otwarte karty i jest ok. Więc fajna rzecz i to spełniło.
Okej.
Tak, to spełniło pokładane w tę nadzieję, dało nam właśnie to, czego chcieliśmy.
Mhm.
Troszkę więcej takich niespodziewanych elementów, tak, tak, trochę więcej zaskoczeń w Teotihuacan i to jest super, to ja to bardzo lubię.
Surprise.
I te dwa dodatki, jakby je spiąć ze sobą, to one bardzo ideowo przypominają to, co było w Tzolkinie.
Mhm.
I znowu mamy nawiązanie do Tzolkina. Nie ma się co dziwić, jest to jakiś tam że tak powiem, spiritual, jak to się mówi? Następca.
Mhm.
<laughs> Gdzieś tam duchowy następca Tzolkina, więc jak najbardziej nie ma się co dziwić, że i dodatek w pewnym sensie jest podobny, bo dodatek, który nazywał się bodajże Plemiona i Przepowiednie, tak? Tam również było właśnie plemiona, czyli jak kapłani, czyli specjalne zdolności, i przepowiednie, czyli coś, co zmieniało nam zasady.
Mhm.
Bardzo fajnie, że to zostało zachowane, bo to był fajny dodatek. Kolejny z takich dodatków, które się wybijają w jakiś sposób, to jest...
I trochę może trudniejsze teraz, nie? Te dwa ostatnie są.
Tak, troszeczkę są trudniejsze, właśnie trzy ostatnie, ale prawie dwa, bo te ostatnie dwa są prawie jak jeden, a za chwilę wam powiemy.
Mhm. Mhm. Dobra.
Potęga rozwoju.
Mhm.
Potęga rozwoju, czyli nowa piramida. Mieliśmy trzy, czerwoną, niebieską i zieloną, dobrze pamiętam, a mamy teraz kolejną, pomarańczową.
Mhm. Tak. Mhm.
I o ile na piramidach poprzednich bonusy zazwyczaj to były jakieś jednorazowe rzeczy, surowiec jakiś, kakao, tak?
Mhm.
Coś, co nam coś dawało, tak? Od razu do ręki. No to tutaj nie. Tutaj to są stałe bonusy. Troszeczkę mi przypomina osiąganie stopni w tej piramidzie to, co dawała nam akcja alchemii, czyli technologię, tak?
Mhm.
Bo tutaj dostajemy też jakby taką stały bonus, taki modyfikator, jakąś technologię, która nam się odkrywa i to jest fajne, bo ta piramida nie jest ani słabsza, ani silniejsza od pozostałych, jest inna i w różnych strategiach będzie
Mhm.
możliwe jej ciekawe wykorzystanie, bo ona będzie różne strategie uzupełniać fajnie.
Mhm.
Więc bardzo, bardzo mi się ta piramida podoba. Jest to też ciekawy wariant, ale nie dawałbym go na start, bo jest to jeszcze więcej, jeszcze trudniejszych decyzji, jeszcze więcej do rozważenia, gdzie się rozwijać, bo ta piramida ingeruje we wszystkie zasady, które mówiły o wejściu na piramidę, o rytuałach i tak dalej, to wszystko tam jest dopisane.
Mhm. Mhm. Więc tych aspektów jest tutaj bardzo dużo. Mhm.
No więc nie jest to coś, co od razu bym rozgrywał, ale jest to na pewno również dodatek, który jest sprawdzony i fajny, tak?
Mhm.
Więc zdecydowanie wpisuje się w pozytywną ocenę tego dodatku.
Mhm.
Kolejne dwa omówimy jakby razem, ponieważ one są ideowo spięte jakby taką klamrą, można powiedzieć. Zarówno w formie nazewnictwa, jak i tego, co robią w grze, one się łączą z piramidą.
Mhm.
Tak? Łączą się z tym aspektem budowania piramidy. Pierwszy z nich to Stowarzyszenie Architektów, a drugi to Siedziba Planistów. I oba z nich
Jak sama nazwa wskazuje. <laughs>
kojarzą się nam z jakimś właśnie planowaniem, z jakąś dokładniejszą wizją, jakimś większym rozwojem, z jakąś taką prawidłowością, którą trzeba gdzieś tam wdrożyć.
Móżdżeniem. <laughs> Mhm.
I na czym one polegają? One zamieniają nam z głównej planszy dwie płytki akcji, tak? Zdejmujemy te stare płytki akcji, które dotyczyły wcześniej dekorowania piramidy i jej budowy i zastępujemy je tymi tutaj dwoma płytkami akcji głównych.
Mhm.
I to jest ciekawe, bo ten dodatek zamiast zmieniać zasady, Tak jakby unifikuje je, ponieważ o ile wcześniej właśnie rozwój na tych dwóch płytkach był inny niż na płytkach dotychczasowych, bo inaczej się tam aktywowało te płytki, wystarczyła dowolna kostka, tak?
Mhm.
Tam chodziło o ich liczbę tych kostek, a niekoniecznie o ich wartość. Tak tutaj są wprowadzane te same zasady, które dotyczą surowców na przykład. Czyli również liczy się już teraz wartość kostki.
Mhm.
Również jest ta tabelka taka Excelowa. Więc z jednej strony można pomyśleć, że jest to prostsze do zrozumienia, bo mamy każdego pola dotyczy ta sama zasada. Tak? Widzimy, wszystkie praktycznie pola mają też tą tabelkę i wszędzie trzeba myśleć w ten sam sposób. Z drugiej strony jest to obciążenie, bo teraz do każdego pola trzeba przywiązywać taką samą dużą wagę i przemyśleć te ruchy.
Mhm.
Nie ma już tak, że ruszysz się tam i tylko liczba twoich robotników będzie miała znaczenie. Nie, teraz będzie miała znaczenie też ich wartość.
Mhm.
Więc z jednej strony jest to unifikowanie podejścia do poszczególnych akcji, a z drugiej strony podniesienie poziomu móżdżenia
Czyli takie dwa w jednym.
w ogólnym zakresie rozgrywki. Dlatego nie polecamy tych dwóch dodatków akurat dla początkujących, bo mogą mimo że zasad teoretycznie jest jakby mniej, bo są podobne bardziej we wszystkich akcjach, to jednak ta sama zasada rzucona do wszystkiego sprawia, że jest jeszcze trudniej, trzeba jeszcze mocniej przemyśleć.
Świeżaków. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że ten dodatek to jest taki creme de la creme już takich naprawdę fanów euro, gdzie trzeba naprawdę każde jedno oczko na kostce wymurzyć, wyrzeźbić z tego kamienia. No jest to trudniejsze, ale jest fajne. Ale jest fajne. No.
Może tak bardziej na końcu, tak? To wdrażać, no.
Tak, raczej na końcu. No i kolejny moduł to ups, to nie kolejny moduł. Ale tak, ale można by dodatek.
Nie, to nie jest kolejny moduł, to jest kolejny <laughs> dodatek.
Ale można by pomyśleć, że to kolejny moduł, ponieważ zawartość tego dodatku mieści się w jednym woreczku strunowym. Jest to naprawdę miniaturowy dodateczek.
Okej, no tak.
Równie dobrze mógłby być promosem, takim większym tak naprawdę, bo jest to 10 płytek, tak, z jednej i 10 z drugiej, tak?
No jeśli patrzeć na to pod tym kątem, no to faktycznie trochę jak moduł.
Tak. 10 technologii oraz 10 płytek startowych. Tylko niech Was nie zmyli rozmiar, ponieważ teoretycznie można byłoby to wrzucić do pierwszego dodatku i uznać, że to jest szósty moduł.
Mhm.
Natomiast z tego co wiem, wydano ten pierwszy dodatek wcześniej, ponieważ nie chcieli już przedłużać jakby.
Mhm.
Mówię o oryginale, bo polska wersja wyszła razem wszystko, ale w oryginale wychodziło to falami.
Oczekiwania. Mhm.
Nie chcieli przedłużać oczekiwania, dlatego wypuścili najpierw pierwszy, trochę taniej, a potem drugi w niższej cenie.
Żeby zaspokoić już pragnienie <laughs> graczy.
No dokładnie tak. I to ma sens, nawet bardzo dobrze tak zrobili, ponieważ o ile ten duży dodatek może być dla takich graczy jak my czymś cennym i oczekiwanym, tak Teotihuacan sam w sobie jest grą kompletną.
Mhm.
I niektórzy nie chcą dorzucać tam takich rzeczy, bo mogą uznać na przykład one im psują ten optymalizatorski charakter jakimiś tam specjalnymi zdolnościami. Nie chcą tego, po co im to?
Mhm.
To po co mają wydawać 150 na przykład złotych na dodatek, który byłby całością tego małego i dużego dodatku, kiedy oni, tacy gracze, mogą dokupić sobie tylko ten mały dodatek za grosze, tam za 30-40 zł i dostają jeszcze więcej regrywalności klasycznego Teotihuacanu, bo właśnie na tym polega ten dodatek.
Mhm.
Wrzuca nam nowe technologie. No wyobraźcie sobie, wywalamy wszystko z warsztatu alchemika, wrzucamy nowe technologie, które mają zupełnie inne znaczenie.
Mhm.
To autentycznie wzbudza, czy tam pobudza tą regrywalność, zwiększa ją, tak?
Mhm.
Nowe startowe płytki, tak? Na przykład startujemy z czwartym robotnikiem od razu. To od razu zmienia podejście do rozgrywki.
Mhm.
Bardzo malutki, w mały sposób taki, w sensie małą zmianą, nie drastyczną, ale zmienia.
Tak.
Więc bardzo dobrze, że podzielono to na dwa i ten, kto chce mieć wszystko, kupi wszystko, a ten, kto chce po prostu sobie jeszcze dorzucić trochę do klasycznego Teo, wrzuci sobie tylko ten mały i jest to naprawdę wart swojej ceny dodatek.
Mhm.
Mimo że jak patrzyłem sobie na niego, nim do nas doszedł, to sobie pomyślałem, kurczę, no za 4 dychy, 10, tam 20 płytek, no pojechali, pojechali.
Mhm.
Ale jak zobaczyłem naprawdę, że ile to jest warte dla rozgrywki, no to już posypałem głowę, że tam powiem, kukurydzą i <laughs> czy kakao <laughs> i stwierdziłem, że nie, no jednak było warto.
To inne podejście. Popiołem.
Fajny jest to dodatek.
Mhm.
No i to w sumie tyle, tak? No nie będziemy wam opisywać każdej jednej z płytki z tego dodatku, no bo od tego jest instrukcja, żebyście sobie tam zajrzeli i nie ma sensu, tak?
Mhm. A też nazwy są, powiedzmy, <laughs> skomplikowane bardzo.
Myślę, że tak, no myślę, że takie wchodzenie w szczegóły niczego wam tutaj nie powie.
Mhm.
Natomiast nasza opinia jako osób, którym się Teo podobał, ale które chciały czegoś więcej, które chciały troszeczkę tą rozgrywkę tak pomieszać, tak? Powrzucać tam jakieś patyczki troszeczkę, poprzetykać ją jakimiś ciekawszymi takimi rzeczami, które rozbiją trochę tą strukturę tego takiego zamieniania kakao w coś tam i tak dalej, to to jest dodatek dla nas, ten pierwszy, tak?
Mhm. Mhm.
On naprawdę dał nam dużo tych wrażeń, których oczekiwaliśmy. Natomiast dla wszystkich osób, którym podstawowy Teotihuacan się bardzo podobał, nie czują potrzeby zmian w tej mechanice, to wystarczy z całą pewnością ten mały dodatek. Na pewno im się spodoba i jeszcze długo będą mogli tym małym się cieszyć, zanim sięgną potem duży. Jeżeli o ile w ogóle sięgną, jeśli będą chcieć. Więc tak jak...
No natomiast duży też, no zachęcamy też, tak?
Tak, jest fajny. Tak.
Mhm.
Więc czy te dodatki są konieczne, żeby się cieszyć Teotihuacanem? Nie są. Nie są.
Mhm.
Są dodatkami opcjonalnymi, które osobom, którym się już raczej Teo podoba, tylko podbudują jakby te wrażenia.
Mhm.
Natomiast jeżeli tak jak my oczekiwaliście od Teotihuacanu trochę więcej różnorodności, taki na zasadzie właśnie rozbijania struktury rundy i tak dalej, to tak, to ten dodatek to wnosi, ten pierwszy duży, czyli późny okres preklasyczny i dla nas w cudzysłowiu, takim gigantycznym cudzysłowiu, nie sądźcie, że Teo się nam nie podobał, bo daliśmy mu początkowo ósemkę z minusem, tak?
Mhm.
Ósemkę z minusem, siódemkę z plusem, więc nam się bardzo podobał, ale naprawia w cudzysłowiu dla nas Teotihuacan, czyli dodaje nam to, czego nam brakowało teoretycznie w tej grze.
No.
No zwłaszcza ten czas postępu, tak?
No.
Za tą odrobinę losowości, niespodzianki.
Niepewności. Tak, bardzo, bardzo mi się to podoba.
Bardzo fajnie.
Więc czy polecamy wam te dodatki? No bardzo wam je polecamy. To są jedne z fajniejszych dodatków do Eurosów, jakie mieliśmy okazję ogrywać.
Mhm. Mhm.
Są tak samo dobre jak plemiona, tak samo dobre jak plemiona i przepowiednie do Tzolkina.
Mhm.
I z drugiej strony tak samo niepotrzebne jakby tej grze dla niektórych graczy, bo znam osoby, które Tzolkina mają zagrane setki partii, czy tam dziesiątki partii, a nigdy dodatku nie sięgnęły, tak?
Mhm. No zależy też co kto lubi.
Co kto lubi. Dla nas Teotihuacan z dodatkami to jest solidne 8 z plusem, tak?
Mhm, dokładnie.
Jedna z naprawdę fajniejszych gier euro ostatnich lat. Gra bardzo klasyczna w swojej strukturze, która no nie robi jakiejś bomby, tak? Nie spuszcza na gatunek bombki. Natomiast fajnie rozwija to, co Tzolk'in już i tak zrobił, z nowymi pomysłami, tak?
Mhm.
Z nowymi fajnymi pomysłami
No i nawiązuje oczywiście do mitologii.
do mitologii Azteków, a co my bardzo, bardzo lubimy.
Mhm.
Mieliśmy Majów, mamy Azteków, czyli mamy dwie fajne eurogry w jednej z naszych ulubionych mitologii, klimatów.
Mhm.
I jeszcze teraz czekamy, aż portal wyda Ameritrasha, czy tam grę bardziej taką area control w tym klimacie, a wyda, bo wydaje Mezo, no to jesteśmy już w ogóle rozpieszczeni pod tym kątem. Więc zdecydowanie Wam polecamy. Azteków też lubimy w Osadnikach, nie?
Tak.
Też była fajna frakcja. No, więc zdecydowanie Wam polecamy te dodatki. No i zachęcamy do słuchania innych naszych recenzji. Jeżeli słuchacie w podcaście, no to już za chwilę Starcadia Quest porównana do Arcadii Quest, a jeśli na YouTubie, no to ta recenzja pojawi się pewnie w kolejnym tygodniu.
Kolejna. Mhm.
No to tak, zachęcamy do odwiedzenia naszego Facebooka.
Bądźcie cierpliwi.
Możecie coś tam zasubskrybować, może dzięki temu za milion lat się <laughs> doczłapiemy do 1000 i będziemy mogli robić live'y. Haha, ale wątpię w to. No, więc mówili dla Was, a Iwona się boi, ale nie będzie się bała po pierwszym.
Ja się boję live'ów.
No, <laughs> więc zdecydowanie <laughs> polecamy wam subskrybować, żeby przebić strach Iwony.
<laughs> Mąż kat.
Mąż kat, tak, mści się, jak kapłan aztecki.
Tak, zaraz mnie tutaj wyrwie serce.
Trafia do serca nożem. No.
Usłyszycie tylko bicie przy tym mikrofonie.
Pum, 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 pum.
No.
No, więc żegnamy się z wami. Mówił dla was Adam, czyli pełna para.
I Iwona.
Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Pa, pa.
Pa, pa.